Chłopcy z grupy Łyżka Czyli Chilli założyli zespół muzyczny, awangardowy, groteskowy. Jednak ustalenie z nimi czegokolwiek wymaga dużej dozy cierpliwości. Zresztą przekonajcie się sami, co nadmiar pracy czyni z człowieka.
Słońce zachodzi, minął kolejny dzień, a po wyścigu dobrze zabawić się. Moi koledzy bawią nocą się, bo to jest życie, by korzystać zeń.
Nazywam się Andrzej Zakrzewski, gram na keyboardsach.
Jestem Jersey z Ameryki, grał do wokalu.
Kurzępa Mariusz.
Mirosław przeskoczył bębeny.
To jest grupa multiinstrumentalistów, którzy grają na instrumentach elektronowych. Gramy traumatic pop, to jest mieszanka traumatic i pop. Śpiewamy o malutkich stworzeniach, o diecie małych zwierząt, o miłości do zwierząt i o diecie samej w sobie.
Śpiewamy generalnie o miłości i dla ludzi, chociaż nie wiemy, dlaczego śpiewamy dla ludzi. Nie wiemy też, dlaczego śpiewamy.
Nie śpiewamy tylko dla ludzi, li tylko dla ludzi, ponieważ organizujemy wycieczki, jeździmy do lasu i gramy, śpiewamy dla ptaków, dla saren, dla dzików w lesie przy paśnikach.
Nasze występy również są multimedialne.
Ostatnio,
Prezentujemy na przykład na ścianach wyświetlane są różnego rodzaju filmy edukacyjne, gdzie pokazana jest miłość zwierząt ze zwierzętami, zwierzęta z ludźmi oraz ludzie z ludźmi.
Z działki.
Każdy nasz występ jest jakby osobną całością. My specjalnie przed występem opracowujemy choreografię, a także efekty sceniczne, no i przepraszam, Jersey, tak?
Jersey.
Jersey specjalnie tworzy nowe środki wyrazu, które potem stosujemy podczas naszych występów.
proszę Państwa, chodzi o to, że koniunktura jest taka, że owce lubią bardziej rytm.
Ale ja się nie zobaczyłem.
No to...
Pamiętam, nie, to był ten, to tak, zgadzam się z tobą.
Nie, chwileczkę. Natomiast, proszę Państwa, młode prosięta i jałówki bardziej wolą linię melodyczną. I my wtedy staramy się dogodzić gustom słuchaczy. I staramy się, na przykład Michał wtedy gra takie coś.
Ale to już...
Ej, ja zaśpiewam, czekajcie.
Ale to on zaczyna na A czy na C-dur.
Raz żyrafka mała poszła na imprezę, lecz poczuła nagle, że muzyka jej nie wierzy. Zobaczyła wtedy, że koreczków tata lśni, spod kopytek poleciały skry.
O.
W najbliższym czasie można nas usłyszeć teraz,
Minutę.
No właśnie.
a później 20 bodajże 8 listopada
Listopada.
W klubie dla...
w klubie dla Madame o godzinie 20.
Gdzie przychodzą?
Koncert nosi tytuł Wieczór słodszy niż kakao.
Ponieważ oczywiście.
Zapraszamy.
Ważny telefon z ministerstwa.
Właśnie, proszę Państwa, my musimy lecieć, bo już jest naprawdę po 18.
Przepraszam, ale kradną mi samochód w tej chwili,
No nie no, chodźmy, słuchajcie.
Musimy iść do pracy na drugą zmianę.
chciałbym przyjść.
No lecimy.
Zobaczyć kto. Do widzenia.
Do widzenia.
Czego może chcieć od życia taki Włoch jak ja? Może gęstszy włos na klacie, kotlecików stos.
Chciałbym się spytać Państwa, czy ten wywiad będzie autoryzowany.
Czekaj, bo Tomek jeszcze chciał jedną rzecz.
Czy ten wywiad będzie autoryzowany i czy to pójdzie w wiadomościach o 17:00?
Tak, pani Krystyno. Dobrze, przygotowałam ten raport, jest u pani na biurku. Mhm.